Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na kolejnym naszym spotkaniu. Moi drodzy, dzisiaj chciałabym się podzielić z Wami wynikami mojego śledztwa, które prowadzę od jakiegoś czasu, a mianowicie zadaję sobie pytanie, dlaczego my na niektóre osoby reagujemy w taki sposób, a nie inny? Dlaczego niektórym wpadlibyśmy po prostu w ramiona, a niektórzy działają na nas jak płachta na byka, chociaż ich w ogóle nie znamy? Dzisiaj odpowiemy sobie króciutko na to, co udało mi się zebrać, na te informacje, na te, te, te moje oględziny sytuacji i zobaczymy, czy to z Tobą rezonuje. Jeżeli tak, napisz w komentarzu, jeżeli nie, napisz w komentarzu, a jeżeli masz jakieś swoje przemyślenia, to bardzo proszę, podziel się tym również pod tym filmem. Przechodzimy do konkluzji. Moi drodzy, to jest bardzo takie dla mnie, dla osoby, która zawsze chce być bardzo blisko drugiego człowieka, w sensie zrozumieć go i tak dalej i poczuć się z nim dobrze. Jest to było i było i czasami jest dalej dla mnie ciągle zagadką, dlaczego pomimo mojego takiego entuzjastycznego podejścia na głowę nawet do jakiejś osoby, może kogoś nie znam, nagle odpala mi się jakaś na przykład negatywna energia. Albo no, w drugą stronę raczej jest, to nie jest problem, więc prawdopodobnie Ty też takie sytuacje zaliczyłeś. Jeśli ktoś Cię cieszy, raduje, po prostu wow, super, chcesz z nim przebywać, no to ekstra. Natomiast gorzej jest, jak ktoś odpala w Tobie coś takiego ciężkiego i niefajnego. Jak ja, jakie są moje wyniki śledztwa takiego, moich oględzin? Pierwsze, moi kochani, faktycznie jest tak, że jeżeli jesteśmy osobami empatycznymi, to my mm, mm, naprawdę wyczuwamy drugą osobę po prostu tak, w sekund pięć. Czyli jeśli ktoś ma gorszy dzień, jeśli ktoś jest w jakichś traumach, jeżeli ktoś przebywa w tak zwanych niskich wibracjach, typu wstyd, strach, lęk i e, może jakieś niskie poczucie własnej wartości i tego typu historie, no to my to po prostu wyczuwamy. A jeżeli my mamy wyższą wibrację, no to po prostu ten, ta, ten przeskok między tą jedną wibracją a drugą jest bardzo duży i od razu wyczuwamy, że instynktownie tak jakby chcemy się odsunąć od tej osoby. Więc to jest pierwsze takie odczucie. I drugie, co zobaczyłam, to jest coś, co trudno czasami jest nam zrozumieć i to trudno przyjąć, ale to jest zasada lustra. No sorry, niestety. Zasada lustra ciągle działa, czyli na przykład mm, poznajesz jakąś nową osobę i kompletnie jakby nie masz nic przeciwko temu spotkaniu i tak dalej. Natomiast kiedy podajesz rękę tej osobie, kiedy mm, Wchodzisz z nią w jakiś pierwszy kontakt słowny, nawet tylko siedzicie w jednym pokoju, od razu odpalają się w tobie jakieś emocje. No to y, emocje, to jest klu-, słowo klucz, jakieś myśli negatywne, jakieś emocje, mimo tego, że po prostu nie ma, nie wiecie, kim jesteście nawet czasami, tak? W ogóle nie znacie się, albo, albo nie wiem, ktoś opowiadał ci coś pozytywnego o tej osobie, a ty nagle przychodzisz i mówisz, kurde mać, ale w ogóle nie ta bajka, o której ja słyszałam. Bardzo często mm, jest to coś w stylu ona, on to ma, obojętnie co, ale ja tego nie mam. On jest taki, siaki, owaki, ale we mnie wzbudza się zazdrość, bo ja taki, taka nie jestem. Czyli wali w nasze poczucie własnej wartości, poczucie wstydu, poczucie tego, że my coś mamy albo nie mamy. Czyli tak naprawdę ta osoba pokazuje nam jakby tylko i wyłącznie w lustrze nas samych, to z czym my mamy tak naprawdę problem. Czyli jeżeli na przykład mm, ktoś nie potrafi podejmować decyzji i nas to wkurza, to znaczy, że najprawdopodobniej my sami mamy problem z podejmowaniem decyzji. I nas to tak jakby, pod... widzimy to lepiej w innych, prawda? Łatwiej jest to nam zobaczyć w innych osobach, a potem właściwie dziwimy się, że o kurde, ale przecież to jest mój problem, tak? To, to jest coś, co ja mam do przepracowania ze sobą. Często podejmuję jakieś decyzje i no, niosą się jakieś konsekwencje na, na przykład w naszym rewirze, w naszym życiu, z naszymi znajomymi, w naszych kręgach, w pracy, czy w osobistych naszych kręgach jakichś takich życiowych, partnerskich i dokonujemy jakiejś zmiany i ta zmiana przynosi pewne konsekwencje. I dopóki my nie będziemy jakby zagojeni z tymi naszymi, w zgodzie z tymi konsekwencjami naszej decyzji, to może nam osoba pojawiająca się na terytorium albo będąca gdzieś tam w naszym zasięgu będzie nas wkurzać, może i irytować. I to jest, to jest chyba jedno z częstszych i wymaga największego przyjrzenia się. Natomiast ostatnio jeszcze właśnie ciekawe, bo przeczytałam w książce o, troszkę też o astrologii, że istnieje coś takiego jak ascendent. To poczytajcie sobie dokładnie, bo nie chcę tutaj spaprać. Natomiast wiem, że mamy dwanaście domów, tam są znaki, planety i tak dalej. Czyli w chwili naszego narodzenia yy, mamy taki plan nieba i w tym tak zwanym domu pierwszym, czy domenie pierwszej, jak to tam chcę nazwać, yy, mamy tam albo planety jakieś, a jeżeli nie mamy planet, no to na pewno yy, jakiś tam znak zodiaku jest, tak? I to jest te pierwsze sześćdziesiąt sekund, kiedy my spotykamy się z kimś i ktoś do nas albo przemawia, albo do nas nie przemawia.
Bo wyobraźcie sobie, że na przykład ktoś może być mega empatyczny, cudowny, ale ma ascendent na przykład w Skorpionie i on wywołuje taki efekt odrzutu. Czyli nie, to jest ktoś taki niemiły, niesympatyczny i tak dalej, nie? A ktoś po prostu jest, wiecie, do, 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 do serduszka przyłóż. Także może być też tak, że my pierwsze nasze takie, wiecie, jak to nie oceniaj książki po okładce, bo dokładnie coś w tym jest. Trzeba by poznać kogoś bliżej, żeby móc sobie w ogóle, jeżeli w ogóle już oceniamy, o tym mówimy, żeby móc wystosować jakąś ocenę na temat danej osoby, tak? Czyli weźmy jeszcze pod uwagę to, że my możemy popracować nad tym, że jeżeli w tym naszym pierwszym domu my jakiś mamy taki odbiór nas przez tą konstytucję, jaka tam jest, jakiś taki negatywny, to my możemy też nie, ze świadomością tego, co my tam mamy, my możemy sobie popracować nad tym wszystkim, tak? Czyli e, jeżeli jesteśmy bardzo jacyś emocjonalni i przeszkadza nam to, że jesteśmy jacyś tacy wylewni, na przykład od razu, tu już od razu się tu przytulamy, już tutaj mm, mówimy o sobie, a może ktoś tego nie lubi, może ktoś mówi, Boże, ono się tutaj obnaża ze wszystkiego, to może trzeba by było troszeczkę więcej powściągliwości, może troszeczkę więcej energii ziemi w to wrzucić i tak dalej. Jak jesteś zainteresowany, zainteresowana, jak to pozgłębiać, to mam super książkę, która na pewno pomoże Ci to lepiej zrozumieć, bo właśnie skończyłam ją czytać, więc we mnie już to zrozumienie się pojawiło, dlatego dzielę się z Tobą teraz tymi informacjami. Może być, kochani, też taka sytuacja, taka bardzo normalna, że my jesteśmy, my jesteśmy w tych niskich wibracjach, tak? My jesteśmy wkurzeni, my mamy po prostu, wiecie, jak ja to mówię, te e, kielichy emocji po prostu tych takich negatywnych, po prostu wylewa się z nas taki szlam i my po prostu wtedy, no, każdy jest naszym wrogiem, tak? Każdy jest naszym wrogiem, każdy jest przeszkodą, każdy jest naszym katem, czyli w momencie, kiedy my często robimy z siebie ofiarę, to bardzo często ta druga osoba naprzeciwko nas, choćby naprawdę miała szczere intencje, to my będziemy tą osobę po prostu, że ona jest negatywna, że ona tam się przechwala i tak dalej. Nawet jeśli to byłby człowiek, który, którego my pierwszy raz spotykamy. Ktoś chce może nam coś doradzić, a my wtedy nie, my się opieramy, my nie będziemy, czyli to nasze zranione ego po prostu tam e, będzie chciało wygrać pewną walkę i nie będzie chciało narzucać, więc my możemy też wtedy e, na tą osobę e, wylewać jakieś pomyje, a, a ona Bogu ducha winna, prawda? Bogu ducha winna. I niesamowitą podpowiedzią dla nas na całe życie jest w ogóle to, że osoba, z która jakoś my z nią tak Mamy nie za bardzo dobre wibracje, nie za bardzo jest nam po drodze. Nie wiadomo, dlaczego ona nas denerwuje, faktycznie może przypominać nam kogoś, albo z imienia, albo nie wiem, z, z aparycji, z tego, jak wygląda, jak mówi. Może nam przypominać kogoś, z kim mamy zadrę. I zawsze, zawsze, w każdej sytuacji, którą opowiedziałam, tak na podsumowanie mówiłam, że będzie szybko, e, w każdej sytuacji my zadajmy sobie pytanie, ale co jest takiego w tej osobie tak naprawdę, co mnie irytuje? Zadajmy sobie pytanie, może ja czegoś nie mam, może ta osoba przypomina mi właśnie jakąś zadrę, a może coś we mnie jest takiego, że ja dzisiaj mam zły dzień i źle tą osobę oceniłem, skwitowałem, skwitowałam. Więc zawsze zadajemy sobie pytanie do siebie, bo tak naprawdę to my też um, wysyłamy też pewną wibrację, ta osoba wysyła pewną wibrację i gdzieś tam mamy jakieś spięcie. Prawdą jest też to oczywiście, że są osoby, które są takie bardzo, bardzo negatywne i w sensie wibrują złą energią, taką po prostu złą i wtedy my chcemy się wycofać, więc jeśli po zadaniu sobie takich pytań nic naprawdę, nic takiego nie znajdziesz, a jeszcze potwierdzisz na przykład w środowisku, że no tak to mniej więcej z tą osobą jest i jeżeli chcesz zachować dystans, to super, zachowujemy dystans i nie wchodzimy w bliższą relację, bo po prostu nam ten ktoś nie służy. Ale opcji jest dużo, szukaj, badaj, podziel się w komentarzu, jeżeli chcesz i jeśli coś z Tobą klika. A ja żegnam się i do zobaczenia następnym razem.